Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie. Dzisiaj zajęcia nagrywamy w moim domu. Ostatnio, kiedy pokazywałem Wam instrument, na którym dzisiaj grałem Wam dzień dobry, dowiedzieliśmy się, że pianino należy do rodziny instrumentów strunowych. Pamiętacie, jak zaglądaliśmy do środka, widzieliśmy tam struny, młoteczki i dowiedzieliśmy się, w jaki sposób powstaje dźwięk, kiedy gramy na pianinie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać instrument, od którego zaczęła się moja przygoda z muzyką, a było to bardzo dawno temu, ponad 30 lat temu, a tym instrumentem był, jak się nazywa ten instrument? Kto wie? Może niektóre z dzieci pamiętają. Zdarzyło się kilka razy, że miałem ten instrument w przedszkolu i pokazywałem. Dzisiaj prezentacja akordeonu. Akordeon to...
Akordeon.
Tak, akordeon to taki troszeczkę dziwny instrument, jak się mu przyjrzymy, bo z jednej strony jest troszeczkę podobny do fortepianu. Ma również białe i czarne klawisze. Tak z dziećmi rozmawiałem o akordeonie, to takie zauważali podobieństwa do keyboardu chociażby. No ale z drugiej strony mocno się różni. Jest dużo mniejszy, a po lewej swojej stronie ma guziki. Takich guzików nie ma pianino, ani keyboard, ani fortepian. No to teraz spróbujmy się zastanowić, do jakiej rodziny instrumentów należy akordeon. Przypomnijmy sobie, mamy rodzinę instrumentów strunowych, rodzinę instrumentów dętych oraz instrumenty perkusyjne. Czy nasz akordeon jest z rodziny instrumentów strunowych? Chyba nie, bo nie widać tutaj żadnych strun, chociaż w fortepianie też nie widać strun. A kiedy zdejmiemy tą pokrywę, to widać w środku struny. Co musimy zrobić, żeby akordeon zagrał? Dzieci mówią mi zawsze tak: niech pan naciśnie jakiś klawisz. No to naciskam.
Nie gra. Niech pan naciśnie jakiś guzik, mówią do mnie dzieci. Naciskam jakiś guzik. Nie gra. No i tutaj jest tajemnica, dlaczego nie gra. Jeden chłopiec mówi, niech pan podłączy do prądu ten akordeon. A czy widzicie tutaj jakiś kabel albo wtyczkę, żeby można było podłączyć ten akordeon do prądu? Chyba nie. Tajemnica tkwi na środku. Tutaj mamy miech, który kiedy otwieramy, on nabiera powietrze. Kiedy będziemy ten miech rozciągać i ściągać, to wtedy będzie tłoczone powietrze i akordeon będzie nam grał. A więc jest to instrument dęty, można powiedzieć, chociaż buzią w niego nie dmuchamy. Prawa ręka gra na klawiaturze, tak jak na fortepianie. Lewa ręka gra na guzikach. Zawsze dzieci pytają mnie, po co są jeszcze tutaj te przyciski. Tutaj możemy sobie zmienić barwę dźwięku. Co to jest barwa dźwięku? To jest taki, można powiedzieć, charakter, kolor tego dźwięku. Zobaczcie, zagram melodię taką. A teraz zmienię. Jest inny dźwięk, inna barwa. A posłuchajcie teraz tutaj. Widzicie? Słyszycie? Znaczy. A więc tutaj zmieniamy barwę dźwięku. Podobnie jest z lewej strony naszego akordeonu. Popularnie mówimy, że to są basy. Basy. I te basy też mogą brzmieć. Zmienimy sobie tutaj barwę. Inaczej brzmi, prawda? Akordeon to taki ciekawy instrument, ponieważ możemy grać co innego prawą i lewą ręką, ale nie tak jak w przypadku pianina. Kiedy naciskamy jeden klawisz, odzywa nam się jeden dźwięk, a w przypadku akordeonu zobaczcie, naciskam jeden klawisz w drugim rzędzie, jeden guzik. Mam dźwięk, jeden dźwięk C. Ale kiedy nacisnę obok, Odzywają mi się trzy dźwięki. I mamy, za chwilę nacisnę obok, będziemy mieli jeszcze inne dźwięki trzy. I tam jeszcze dalej. Kiedy gramy na pianinie, musimy, żeby zagrać więcej dźwięków, musimy używać kilku palców. A na akordeonie wystarczy nacisnąć jeden guzik. I mamy kilka dźwięków. Dzieci zawsze pytają mnie, a skąd pan wie, który dźwięk pan gra, skoro pan nie widzi tych guzików. No i to muszę wam powiedzieć, kiedy zaczynałem naukę gry na tym instrumencie, miałem wówczas 8 lat chyba, czy 7? 8 chyba. No to próbowałem sobie ustawiać lustro i patrzeć, ale to potem się okazało, że to jest jeszcze bardziej trudne, a cała tajemnica polega na tym, że tu jeden z tych guzików, nie wiem czy to będzie widać, jest taki wklęsły, widzicie? Jest na nim dziurka tutaj. I to jest dźwięk C, a od niego wszystkie inne dźwięki potem już akordeonista pamięta. Czyli jak ja sobie tutaj dotknę, to wiem, że mam dźwięk C. No i potem inne dźwięki już pamiętam. Kilka słów o tym, w jakich zespołach, bo ostatnio mówiliśmy też o zespołach muzycznych, możemy spotkać akordeon, możemy usłyszeć akordeon. No na pewno akordeonu raczej nie usłyszymy w orkiestrze symfonicznej, bo jak widzieliście na naszych zajęciach orkiestrze symfonicznej taki instrument nie występuje. Za to możemy go usłyszeć w muzyce rozrywkowej. W muzyce jazzowej możemy spotkać akordeon, no i przede wszystkim możemy spotkać akordeon w muzyce ludowej, w kapelach ludowych, gdzie mamy na przykład jeszcze klarnet, skrzypce. I teraz chciałem Wam zagrać oberka, który ma tytuł Na bok z drogi. Tego oberka uczyłem się bardzo, bardzo dawno temu, ale spróbuję go sobie przypomnieć. To właśnie przykład, jak akordeon gra w muzyce ludowej.
Jak można klasyko?
Tak się, jak się długo ćwiczy. Chociaż ja już dawno nie ćwiczyłem na akordeonie, ale mogę Wam jeszcze pokazać. Może mi się uda. Utwór, który grałem bardzo, bardzo dawno temu. On ma tytuł Kołowrotek. Dalej nie pamiętam. Mam nadzieję, że każdy z Was już teraz będzie wiedział, jak gra akordeon, do jakiej rodziny instrumentów należy, a jeśli ktoś chciałby się uczyć grać, to słyszałem, że w szkole muzycznej we Wrześni są jeszcze zapisy i wiem, że tam jest klasa akordeonu. Można się zacząć na tym instrumencie uczyć grać. Nie jest to może łatwe, ale daje wiele satysfakcji i radości. Poza tym, jak pewnie zauważyliście, akordeon jest instrumentem, który nie wymaga podłączenia do prądu, a więc można go ze sobą zabrać na przykład na wakacje, czy gdzieś na ognisko, tak samo jak gitarę. Na dzisiaj Wam dziękujemy i do zobaczenia w następnym odcinku. Do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia.